Elo, elo, to tu jest Audi, to jest kolejny odcinek z Angario. No, nie będziemy na tym serwie sam grali, idziemy na innego. Wow! A, to jest lepsza technika chyba. Na dole są najwięksi. Tam są mniejsi, okej. Spacją się rozdziela. A jak daję masę, nie mam pojęcia. Napiszcie w komentarzach, jak się rozdziela. Jak się daje masę komuś. O, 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 a! A! A, to wiem, po co jest. To jest pokazane, gdzie jest więcej tych na przykład. Chyba. Wow, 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 wow. Chodźcie, chodźcie, chodź. Bo dobra, nie. Dobra, nie, nie, nie ryzykować. Lecić na tamtych. Albo nie, bo ci mnie gonią. What? Dobra. Wyrzuciłem ich. Nie, niech się... Ode mnie niech się oddziemią. Ja nie dojedziecie. Dobra. Lecimy. Wow, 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 wow. Szczególnie pozdrawiam tak. Disowskiego i sam Pompę. Reziego, Multiego, Stu. No i tego, Miki Gamesa. O, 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 o. O dobra, lecę tam, lecę tam, bo tam jest mało ich, jak widzę. Było unikać. Taki, żeby ich unikać. Fajnie. Fajnie zrobiłem. Oj. Za dużo się chyba rozdzieliłem. Oni chyba mnie mogą zjeść. Dobra. Łoje, gdzie ja weszłem? Nie ma wyjścia. Bez wyjścia jestem. A! Będzie trzeba się rozdzielać. Nie mogę się rozdzielić. Lisowski, jak będę mógł cię spotkać to i z tobą pograć, to będzie super. Bo widziałem, że Lisowski tam nagrywał z Angario, więc A! Zostawcie mnie! Jestem biedny. Tekst, jestem biedny. O, czerwony! Czerwoni! Murzyńscy. O, dobra. Ja ich gonię z jakimś typem. Albo dobra, nie gonię ich. Tego bym zjadł, ale nie będę ten. Dobra, więc my tu sobie gramy. On by mnie mógł w sumie zjeść. No. O, o, o. Dobra, nie. Uciekać. Czemu ja tamtych nie mogłem zjeść? Nie, odczep się. O nie! Turik, Turik, Turec. Ej! Nie mogę ich zjeść. Czemu? Jestem smutny. A! Wow! Mało brakowało i bym mnie zjadł. Dobra, dobra. Idziemy lepiej na inny serwer. Na party teraz pójdziemy znowu. Login. O, ile kuleka. Ile masy. O wow. O wow, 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 wow. Dobra, lecimy. Nie lubię tego. To mnie denerwuje. Dobra. Jeszcze chwila i przechodzimy do następnej gry. Ale będę musiał skończyć odcinek. Dobra, lecim z koksem. Ojej. Dobra. Dobra. Wow! Mało brakowało i bym go zjadł. A to chyba tam, gdzie jest ojej.
Dobra. Ja ich się za bardzo nie muszę bać. Dobra. Dobrze jest. Oj. Jednak niedobrze. Dobra, uciekamy. Nie chcemy, żebyście nas zjedli, panowie. Co ja klikam? Po co? O, dobra. Chodź tu. Dobra, lecimy. Ło, ile jest tego. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Siema, tu było Audi. Na razie.